Szanowne władze Polskiej Macierzy Szkolnej w Republice Irlandii, szanowni polscy nauczyciele, drodzy rodacy w Republice Irlandii. Jako sekretarz stanu w Ministerstwie Spraw Zagranicznych oraz polityk oddany sprawom publicznym i naszych rodaków poza granicami kraju, wyrażam ogromną radość w Państwa świętowaniu. Uroczystość, którą dzisiaj upamiętniamy, dziesięciolecie powstania Polskiej Macierzy Szkolnej w Republice Irlandii, skłania mnie bowiem nie tylko do powinszowań, ale i refleksji. Naturalnej refleksji wynikającej z postrzegania dzisiejszej rzeczywistości przez pryzmat naszej najnowszej historii tworzonej poza granicami kraju. Historii, którą państwo, Polki i Polacy żyjący w Republice Irlandii tak wspaniale budują. Wiemy wszyscy, że tożsamość narodowa to identyfikacja i historia. Polska Macierz Szkolna ma ponad stuletnią tradycję, która sięga jeszcze czasów zaborów, kiedy to patriotyczni działacze byli świadomi potrzeby krzewienia oświaty polskiej. sto dziewięć lat od kiedy w Warszawie powstała Polska Macierz Szkolna, swoją oficjalną działalność instytucja zapoczątkowała w Republice Irlandii. To wspaniałe świadectwo patriotyzmu i dochowywania wierności narodowym wartościom. To wyjątkowe świadectwo zintegrowania i sukcesów wartych dobrej sprawy, narodowej sprawy. Żyjąc w Republice Irlandii, nawiązujecie Państwo do chlubnej tradycji patriotycznego zaangażowania. Zaangażowania, które w przypadku Polskiej Macierzy Szkolnej jako instytucji oświatowej zainicjowane zostało między innymi przez Henryka Sienkiewicza. Chwała i cześć Państwu za to, że po ponad stu latach od powstania organizacji potrafiliście nadać macierzy nowe tchnienie i jakże owocne życie. Jubileusz jest także sposobnością dla przypomnienia i docenienia wysiłków polskich środowisk w Irlandii. Wiem, że o doniosłości zaangażowania w tworzenie, prowadzenie oraz rozwój szkół najlepiej wiedzą Państwo, żyjący i dający świadectwo polskości w Republice Irlandii. Wy, którzy zdeterminowaniem, wysiłkiem i zaangażowaniem, z myślą o wychowaniu i edukacji swoich dzieci dowiedliście przenikliwości i potrzeby krzewienia oświaty polskiej. Nie wszyscy bowiem w Polsce zdając sobie sprawę, że polscy obywatele tworzą obecnie najliczniejszą mniejszość narodową w Republice Irlandii, a polski język jest drugim najczęściej używanym w tym kraju. W ciągu dziesięciu lat działalności Polska Macierz Szkolna w Republice Irlandii wykonała ogromną pracę na rzecz tego, aby dzieci, które przyjechały do Irlandii ze swoimi rodzicami, ale także te, które urodziły się poza Polską, mogły uczyć się w języku swoich rodziców.
Działania realizowane przez Polską Macierz Szkolną w Irlandii, w tym także we współpracy z Ambasadą Rzeczpospolitej w Dublinie, przyczyniają się do popularyzowania nauki w naszym ojczystym języku i zachęcają rodziców do posyłania dzieci do polonijnych szkół. Przy tej okazji warto wspomnieć o takich przedsięwzięciach jak Międzyszkolny Konkurs Recytatorski Lokomotywa czy Międzyszkolny Konkurs Ortograficzny Mistrz Ortografii. Warto pamiętać, że Polska Macierz Szkolna w Irlandii to przede wszystkim szkoły i nauczyciele. Organizacja aktywnie przyczynia się do integracji środowiska nauczycielskiego, czego wyrazem są organizowane konferencje metodyczne podnoszące kwalifikacje nauczycieli i dyrektorów. Jestem przekonany, że Państwa organizacja będzie nadal odgrywać istotną rolę w życiu polskiej społeczności oraz w promowaniu polskiej kultury. Dziękuję Państwu za dotychczasową wytężoną pracę, zaangażowanie oraz nieustające dążenie do celu. Jednocześnie zachęcam do dalszej pracy na rzecz polskiej społeczności, a także do rozwijania kontaktów między Polską a Irlandią. Wierzę, że dzięki Państwa wkładowi będziemy mogli dalej wspólnie umacniać dwustronne relacje i kultywować polskie dziedzictwo kulturowe na terenie Irlandii. Od czasu zmian systemowych w polityce polonijnej rządu w dwa tysiące dwudziestym roku i znaczącego zwiększenia wsparcia finansowego dla działań środowisk polonijnych, polska działalność oświatowa poza granicami kraju może liczyć i otrzymuje konkretne oraz wymierne finansowo wsparcie. Reprezentując polskie władze, pragnę zapewnić Państwa, że współpracę ze środowiskami polskimi, tym bardziej z zadaniem rozwoju szkolnictwa polonijnego, będziemy jeszcze bardziej rozwijać. Temu zadaniu także służyć będzie nowo powstały Instytut Rozwoju Języka Polskiego imienia świętego Maksymiliana Marii Kolbego. Z całego serca życzę władzom Polskiej Macierzy Szkolnej w Republice Irlandii, całemu gronu pedagogicznemu szkół polskich i wszystkim pracownikom oświatowym, ale także wszystkim rodzicom uczniów szkół polskich w Irlandii pomyślności i kolejnych oraz równie owocnych w działania i osiągnięcia jubileuszów. Winszuję Państwu i życzę tradycyjne polskie sto lat. Dziękuję za uwagę.